Cześć, z tej strony Gosia z tuczytam i zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie czerwca. W poprzednim miesiącu przeczytałam bardzo dużo i podzieliłam podsumowanie na dwie części, na Booki Świata i pozostałe książki. W tym miesiącu nie ma takiej potrzeby, bo tych książek nie jest tak wiele, a poza tym większość z nich, a właściwie 5 na 6 przeczytanych to Booki Świata, więc można powiedzieć, że jest to takie wielkobukowe podsumowanie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, o co chodzi z tą akcją, to odsyłam Was do innych filmów, TBR-ów, bo tam już tłumaczyłam wielokrotnie. Zacznijmy od książki, która nie należy do Booków Świata i o której już opowiadałam Wam osobno. Wyspa doktora Moreau, autorstwa Wellsa. Książka, która wzbudziła u mnie pewną konsternację. Nie mogę powiedzieć, że mi się podobała, ale równocześnie nie żałuję, że ją przeczytałam. Więc jest to taka lektura, którą warto znać, ale w moim odczuciu nie do końca przyjemna w czytaniu. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej, to odsyłam do recenzji. Zanim przejdziemy dalej, mała uwaga techniczna. Jeżeli mój głos jest jakiś dziwny albo nosuje wyjątkowo mocno, to dlatego, że od pewnego czasu mam taki mocny rzut alergii, więc wszystkie te ostatnie filmy nagrywane są, można powiedzieć, na wdechu. Ale mniejsza z tym, przechodzimy do Booków Świata. Czerwiec był miesiącem Bliskiego Wschodu. To jest taki kierunek, który nie był mi nigdy specjalnie bliski. Dopiero od niedawna zaczęłam się bardziej interesować nim pod kątem literackim i nie tylko. Więc nie miałam tutaj zbyt dużo czytelniczych doświadczeń na koncie. Jestem bardzo zadowolona, bo udało mi się przeczytać 5 książek bliskowschodnich i za chwilę Wam o nich opowiem. I zaczniemy od reportażu o Omanie. Z miłości to współczuję, opowieści z Omanu Agaty Romaniuk. Jest to debiut reportażowy i od razu mogę Wam powiedzieć, że jest to jeden z najlepszych reportaży na pewno tego roku. A czy nie w ogóle, to zobaczymy. Bardzo podobała mi się ta książka i zanim opowiem Wam o niej dokładnie, albo może zamiast opowiadać Wam dokładnie, o czym ona jest, powiem, jakie cechy reportażu ma, które ja bardzo lubię. Po pierwsze, jasno określony temat. Tutaj autorka skupiła się przede wszystkim na perspektywie kobiet, ale też na tym temacie takim, powiedzmy, związanym z miłością i związkami. Równocześnie opowiadając nam trochę historię współczesnego Omanu i też przekazując nam różne treści dotyczące kultury tego kraju, ale jednak zawsze wokół tego jednego tematu. Ja bardzo lubię, kiedy reportaż opowiadający o danym kraju tak naprawdę ma jeszcze jakiś konkretny temat, więc to jak najbardziej na plus. Poza tym są tutaj opisane bardzo ciekawe historie i bardzo różnorodne i Romaniuk pokazuje Oman z różnych perspektyw. Są to historie zarówno takie smutne, wstrząsające, przykre, ale też pozytywne i widzimy, że to nie jest kraj, który można jakoś jednoznacznie ocenić, no bo Nie ma chyba takiego kraju, który w ogóle można jednoznacznie ocenić. I to bardzo mi się podobało. To pokazanie różnych twarzy Omanu i podejście z taką bardzo otwartą głową. Autorka mieszkała przez pewien czas w Omanie i żeby napisać ten reportaż, wróciła do tego kraju. Więc to też sprawia, że jej wiedza na temat Omanu nie jest tylko taka teoretyczna, zdobyta gdzieś tam podczas pojedynczych podróży, tylko jest to wiedza osoby, która dłuższy czas w tamtym miejscu spędziła. I kolejną rzeczą, która jest moim zdaniem kluczowa dla tego, jak świetnie czyta się ten reportaż, jest jego kompozycja. Ja wiem, że ja cały czas powtarzam o tej kompozycji, zwłaszcza w przypadku non-fiction, ale ona jest naprawdę bardzo ważna. Czasami nie zdajemy sobie sprawy z tego, dlaczego daną książkę czyta nam się dobrze, a inną gorzej, a to bardzo często jest związane z tym, jak ułożone są pewne wątki, jak ona jest skomponowana. Moim zdaniem kompozycja tego reportażu jest wzorcowa, zarówno jeżeli chodzi o całość i o sposób ułożenia poszczególnych historii, jak i skomponowanie każdej odrębnej, dlatego że tutaj mamy pewne wątki, które się przenikają, łączą, czasami wracamy do pewnych bohaterów, ale jednak są to oddzielne historie i myślę, że w ogóle taką historią wzorcową, którą można by było podać jako przykład, jest rozdział, zaraz Wam powiem, 28 sekund w windzie. O co chodzi? Dlaczego winda? To jest przykład po prostu świetnie napisanej historii. Ona wcale nie ma najcięższego kalibru, ani nie jest najciekawszą historią, ale to, jak jest napisana, pokazuje po prostu ogromny talent autorki, dlatego że mamy tutaj takie intrygujące wprowadzenie, mamy przepiękną klamrę kompozycyjną i punkt wyjścia taki od szczegółu do ogółu, czyli mamy jakąś jednostkową historię, która sama w sobie nie jest może jakoś szczególnie fascynująca, ale ta historia ma na celu pokazać nam szerszy problem. W tym wypadku jest to problem związków obcokrajowców z mieszkańcami Omanu, tutaj przede wszystkim z kobietami z Omanu. Bardzo podobało mi się to, jak ta książka jest napisana, ale też zainteresował mnie temat i sam Oman jako kraj, który czasami jawi się jako takie królestwo z baśni Tysiąca i jednej nocy, no a czasami jako kraj, z którym nie chcielibyśmy mieć zbyt dużo wspólnego. Naprawdę, jeżeli jeszcze nie czytaliście, to bardzo polecam Wam tę książkę. Jestem w ogóle zaskoczona poziomem tego debiutu. Ja myślę, że tutaj trzeba by było też pochwalić wydawnictwo i redakcję, bo w przypadku debiutów ta redakcja jest szczególnie ważna. No, moim zdaniem taki absolutnie wzorcowy reportaż i czekam na więcej. Cokolwiek Agata Romaniuk napisze, na pewno sięgnę. Być może będzie to również o Omanie, bo myślę, że temat jeszcze nie jest wyczerpany. Bardzo ciekawa rzecz. Następny reportaż, po który sięgnęłam, to był taki pewniak, coś, co czekało na mnie długo na moich półkach i od dawna chciałam przeczytać, czyli Księgarz z Kabulu autorstwa Åsne Seierstad. Jeżeli oglądacie mnie dłużej, być może wiecie, że Åsne Seierstad jest jedną z moich ulubionych reportażystek.
Jeden z nas, czyli reportaż o Breiviku i masakrze na wyspie Utoya, absolutnie jeden z moich ulubionych reportaży. Również dwie siostry opowiadające o powrocie sióstr, a właściwie o ucieczce sióstr wychowanych w Norwegii, które przyłączyły się do państwa islamskiego. Też świetny reportaż, bardzo ciekawy. No a tutaj mamy do czynienia, zdaje się, z debiutem autorki. Bardzo głośna książka, opowiadająca o Afganistanie na przykładzie jednej rodziny, z którą Åsne Seierstad zamieszkała i której losy opisywała, starając się równocześnie opisać przemiany, które miały miejsce we współczesnym Afganistanie. Krótko po upadku reżimu talibów, kiedy to Afganistan stał się otwarty dla zachodnich dziennikarzy. I muszę przyznać, że na początku byłam trochę rozczarowana tym, jak ciężko było mi się wgryźć w tę książkę. Jak długo ona mnie nie pociągała i nie interesowała i nie zachęcała do tego, żeby wracać do tej historii. Sam początek i opis tego, co się działo w Afganistanie, ale przede wszystkim opis losów głównego bohatera, czyli Sułtana Chana, który jest właśnie tym księgarzem w Kabulu, średnio mnie zainteresował, w dodatku nie bardzo polubiłam tę postać. Widać zresztą, że sama autorka też chyba niespecjalnie Sułtana polubiła. Ona tutaj zresztą we wstępie zaznacza, że nie do końca była w stanie się pogodzić z obserwowanym przez siebie losem afgańskich kobiet. I ci męscy bohaterowie są tutaj pokazani przez pryzmat właśnie kobiety, która ocenia ich postawę wobec innych kobiet. I trudno się dziwić, no my też jako czytelnicy takiej oceny dokonujemy. Więc jeżeli chodzi o pierwszą połowę książki, to czytało mi się tak sobie i temat zainteresował mnie średnio. Natomiast dużo bardziej podobała mi się druga połowa, dlatego że skupia się na pozostałych członkach rodziny. Tu zdecydowanie młodsza siostra sułtana Leila była taką postacią, której się kibicowało, z którą było się dość blisko i której los był dla mnie po prostu bardzo poruszający. I w pewnym momencie już się wciągnęłam w tę historię, ale cały czas to nie jest dla mnie tak ciekawy reportaż jak te pozostałe. W dodatku po raz pierwszy mam coś takiego, że styl pisania Seierstad nie do końca mi odpowiada. Ona ma bardzo specyficzny sposób pisania non-fiction, czyli taki mocno powieściowy, z wczuwaniem się w sytuację bohaterów i ona jest bardzo blisko tych bohaterów. Opisuje nam ich myśli na podstawie oczywiście różnych opowieści. Zawsze ona zresztą wspomina o tym, jak pracuje i jak te historie powstają. A ja tutaj po raz pierwszy miałam takie poczucie, że nie do końca jej ufam, zwłaszcza jak opisuje przemyślenia mężczyzn, męskich bohaterów. I mimo że ona na początku tutaj mówi, że jako kobieta z zachodu była tak pomiędzy tymi światami męskim i żeńskim, ja jakoś nie jestem sobie w stanie wyobrazić mężczyzny z Afganistanu, który w ten sposób się otwiera przed Europejką, który, tak jak jest tutaj opisany w książce, zwierza się z pewnych przemyśleń.
Nie mogę tego ocenić, natomiast nie jest to na pewno książka, którą polecałabym w pierwszej kolejności, jeżeli chodzi o Seierstad, bo zwyczajnie nie jest najlepsza. I kolejny reportaż, którego nie było w moim TBR-ze, bo później udało mi się go wypożyczyć. Wszystkie wojny Lary Wojciecha Jagielskiego to jest reportaż, który polecaliście mi wielokrotnie. I muszę trochę wytłumaczyć, dlaczego on się tutaj znalazł. Dlatego, że jest to opowieść przede wszystkim o Czeczenii, a właściwie o Czeczenach mieszkających w Gruzji, więc można by się było zastanawiać, dlaczego przy okazji Bliskiego Wschodu, ale tutaj po pierwsze historia kończy się w Syrii i dotyczy też częściowo wojny w Syrii, a po drugie no jest związana jednak dość mocno z rolą islamu w życiu tych ludzi. Jest to opowieść o kobiecie, która przez całe życie robiła wszystko, żeby uniknąć wojny i żeby ocalić swoje dzieci od wojny, a ostatecznie wojna dopadła ją ze strony, z której mogłaby się zupełnie tego nie spodziewać, dlatego że jej synowie z własnej woli postanowili wziąć udział w wojnie w Syrii. No i już na początku tej historii wiemy, że jest to rodzina doświadczona ogromną tragedią i że ci synowie po prostu na tej wojnie zginęli. Lara jako bohaterka stara się zrozumieć, dlaczego ci młodzi chłopcy wyjeżdżają do krajów, z którymi nie są kompletnie związani, po to, żeby walczyć, można powiedzieć, w nie swojej sprawie. I to jest bardzo ciekawe. Natomiast mam takie poczucie, że być może ta historia nie do końca wystarczyła na tę jedną książkę. To znaczy, żeby nie było wątpliwości, to jest bardzo dobry reportaż, ale mnie jednak czegoś brakowało. I miałam takie poczucie, że mimo, że to jest dosyć krótka opowieść, bo to nie jest długa książka, to że chciałabym mieć pełniejszy obraz i że mam wrażenie pojawiały się tutaj takie powtórzenia, które były niepotrzebne. No nie wiem, być może jest to kwestia właśnie skupienia się na tej jednej bohaterce i jej historii. Trudno mi cokolwiek powiedzieć, na pewno to nie będzie po prostu jeden z najlepszych reportaży, jakie przeczytałam. Jestem zadowolona z tego, że sięgnęłam, zwłaszcza że chyba nie czytałam jeszcze niczego o Czeczenii i o losie Czeczenów, o wojnie w Czeczenii. Też to mam takie poczucie, że jeszcze coś bym na ten temat przeczytała. Ale jednak po tym wszystkim, co słyszałam o tej książce, spodziewałam się, że bardziej mnie poruszy i że temat bardziej mnie zainteresuje, choć podkreślam, to jest bardzo dobry reportaż, po prostu nie taki, który zapadnie mi jakoś bardzo głęboko w pamięć. Jestem bardzo zaskoczona, że z tych trzech reportaży wybrałabym jako najlepszy właśnie ten o Omanie, który jest debiutem. Księgarz z Kabulu też jest debiutem, ale jednak już takim no, funkcjonującym w świadomości, bardzo popularnym.
Ale tak, uważam, że zdecydowanie w ogóle książka Agaty Romaniuk to była najlepsza książka, jaką przeczytałam w tym miesiącu. Choć oczywiście te dwa reportaże, żeby nie było wątpliwości, też są warte sięgnięcia. Ja po prostu mam wrażenie, że doszłam do takiego etapu, kiedy jeżeli chodzi o non-fiction, bardzo niewiele książek jest w stanie wryć się w mojej pamięci, tak żebym o nich pamiętała, tak żebym często je polecała i żebym wracała do nich myślami. Już mam wrażenie, że gdzieś tam ta poprzeczka jest zawieszona dosyć wysoko i nie wszystko zwyczajnie mi odpowiada. Ale przejdźmy dalej, zostały nam jeszcze dwie książki i trochę jeszcze w temacie non-fiction powieść graficzna Gry jaskółek, Umrzeć, wyjechać, powrócić, Zein Abirached, jeżeli dobrze czytam nazwisko. To jest komiks libański i on tutaj i na okładce, i też wielokrotnie o tym słyszałam, porównywany jest do Persepolis Marjane Satrapi. I moim zdaniem dosyć krzywdzące dla tego komiksu jest właśnie takie stwierdzenie, że to jest libańskie Persepolis, bo nie jest. Tutaj mamy jednak inną tematykę. Persepolis opisywało przemiany w Iranie w sposób taki kompleksowy, to znaczy opisywało jakąś szerszą historię. A tutaj mamy jeden wieczór opisywany z perspektywy dziecka, które czeka na rodziców, którzy zostali przez walki na ulicach Libanu zatrzymani poza domem. I w związku z tym w mieszkaniu głównej bohaterki i jej młodszego brata zbierają się sąsiedzi, którzy się nimi opiekują, opowiadają różne historie po to, żeby jakoś ich zająć, ale równocześnie trochę poznajemy taką codzienną rzeczywistość ludzi żyjących w Bejrucie w czasie wojny. Mam wrażenie, że dosyć kiepskie opinie ma ta powieść graficzna, moim zdaniem niesłusznie, dlatego że ona to, co ma pokazać, pokazuje bardzo dobrze, czyli właśnie to, w jaki sposób dzieci odbierają wojnę, ale też to oczekiwanie, to napięcie, tak? Oczekiwanie w napięciu na to, kiedy wrócą rodzice, czy nic im się nie stało, to naprawdę jest pokazane świetnie. Poza tym graficznie też jest to bardzo ciekawa rzecz. Dużo takich powtarzających się kadrów, bardzo regularnych, trochę gdzieś tam nawiązujących być może do takiego wschodniego podejścia do sztuki. Bardzo taki schematyczny, bardzo taka schematyczna, prosta kreska. Trochę też faktycznie podobna do Persepolis, może tutaj pojawia się też to skojarzenie. Moim zdaniem rzecz, którą warto przeczytać, nie jest to nic wybitnego, ale również to jest komiks, który moim zdaniem dobrze realizuje temat. No niestety nie wyczerpuje też tematu związanego z Libanem. Ja mam taki niedosyt, jeżeli chodzi o Liban i myślę, że coś chciałabym jeszcze w związku z Libanem przeczytać. A wiem, że nie jest to taki najpopularniejszy literacki kierunek, z którym mamy do czynienia w Polsce. Ostatnia powieść, którą wybraliście dla mnie na Instagramie, której też nie było w moim TBR-ze, to Chłopiec z latawcem Hosseiniego. Znowu opowieść o Afganistanie.
Powieść, która była bardzo głośna i mnóstwo osób ją czytało, mnóstwo osób ją mi polecało. Ja pamiętam film, którego chyba nie widziałam w całości, tylko kiedyś jakieś fragmenty. I miałam tak dość mocne uprzedzenia do tej historii, bo wiedziałam, że będzie to historia dosyć trudna pod względem emocjonalnym. Zupełnie niepotrzebnie, dlatego że powieść czytało się fantastycznie, jest napisana bardzo takim lekkim, przystępnym językiem. Choć nie mogę powiedzieć, żeby była to książka, która mnie od początku do końca zachwyciła. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Ale zacznijmy od tego, o czym w ogóle jest ta książka. Jest to w dużym uproszczeniu historia przyjaźni dwójki chłopców. Mamy tutaj przede wszystkim perspektywę Amira, który jest Pasztunem i należy do takich bogatych warstw Afganistanu. Natomiast od dziecka wychowuje się z synem służącego, który z kolei jest Hazarem, czyli należy do takiej pogardzanej grupy etnicznej. I na początku książka dość mocno skupia się na relacji tych chłopców, którzy są ze sobą blisko, którzy wychowywali się razem jak bracia, ale równocześnie dzieli ich taka niewidzialna bariera związana z ich pochodzeniem. I pewnego dnia dochodzi do pewnej sytuacji, w wyniku której ta relacja się skomplikuje, żeby nie powiedzieć po prostu urwie. Nie będę Wam tutaj mówić za dużo, jeżeli ktoś będzie chciał przeczytać, no to jak najbardziej zachęcam, zresztą dużo osób zna tę historię. Muszę przyznać, że pierwsza połowa książki podobała mi się bardzo. Bardzo podobało mi się to, jak jest zbudowana relacja między dziećmi. Bardzo podoba mi się konstrukcja narratora i głównego bohatera, dlatego że on jest dzieckiem, które ma sporo wad i które jednak dopuszcza się czynów, które potępiamy, ale równocześnie jest postacią niesamowicie wiarygodną psychologicznie. I tak psychologicznie i socjologicznie, dlatego że my jesteśmy w stanie zrozumieć, dlaczego on postępuje w określony sposób, nawet jeżeli go potępiamy. I to podobało mi się bardzo. I w ogóle wszystko to, co się dzieje na początku właśnie w tej relacji, potem cała ta historia dorastania głównego bohatera. Natomiast jeżeli chodzi o drugą połowę, to muszę przyznać, że tutaj trochę się zawiodłam, dlatego że pojawia się coś takiego, co bardzo często w książkach mi przeszkadza. To znaczy moim zdaniem, jeżeli chodzi o cierpienie, które spotyka bohaterów, to autor zwyczajnie przesadził. Ja wiem oczywiście, że w życiu zdarza się tak, że różne tragedie spotykają jedną osobę, ale jakoś o ile w non-fiction jestem w stanie pewne rzeczy przełknąć, to tutaj miałam taki moment, kiedy wszystkiego było dla mnie trochę za dużo I ja wtedy wyłączam się emocjonalnie, to znaczy ja już nie jestem w stanie w jakiś sposób empatycznie podchodzić do bohaterów, bo cała ta historia przestaje być dla mnie realistyczna. Może powiem tak. To, jak jest nakreślony tutaj czarny charakter i to, w którym momencie ten czarny charakter się pojawia, to jest coś, czego ja po prostu nie kupuję. I dosłownie o dwa, może nawet jedno wydarzenie za dużo w tej książce sprawiło, że nie poruszyła mnie tak, jakbym się tego spodziewała. Moim zdaniem w ogóle punkt kulminacyjny tej powieści następuje w połowie, mniej więcej. I po tym liczyłabym już na jakieś bardzo stonowane zakończenie, a nie na to, że jeszcze będzie chciał autor te emocje w nas trochę na siłę podkręcić. Wiem, że to nie jest może jakaś bardzo popularna opinia i w ogóle to nie zmienia faktu, że uważam, że jest to bardzo dobrze napisana powieść, bardzo ciekawa. Mam wrażenie, że trafi być może trochę lepiej do młodszego czytelnika, ze względu na to, że jest przystępna, ale też nie takiego bardzo młodego, bo jest równocześnie bardzo brutalna. Więc myślę, że to taka powieść dla dojrzałego piętnastolatka, powieść, która może być jedną z najważniejszych, jakie przeczytał w życiu. I w ogóle bardzo, bardzo wartościowa. Spokojnie mogłaby się znaleźć w kanonie lektur szkolnych, może do szkoły średniej, bo tutaj naprawdę jest o czym rozmawiać i to jest książka, która bardzo dobrze pokazuje takie sztuczne podziały, które ludzie tworzą między sobą i to, jak fatalne w skutkach mogą być te podziały. Więc ja ją bardzo doceniam i bardzo się cieszę, że w końcu po nią sięgnęłam i przeczytałam, natomiast znowu to nie będzie moja po prostu powieść roku ze względu na to, że dla mnie tutaj w pewnym momencie było wszystkiego za dużo. Tak się prezentuje mój stosik czerwcowych lektur. Jestem bardzo zadowolona, bo chyba nie przeczytałam w tym miesiącu żadnej słabej książki. Nie wszystko mi się bardzo podobało, ale wszystko było naprawdę dobre, więc mam nadzieję, że będę trzymać taki poziom w następnych miesiącach. Gdybym miała powiedzieć, czego mi zabrakło, to zabrakło mi jakiejś powieści z Bliskiego Wschodu, która traktowałaby trochę bardziej o obyczajowości i mniej skupiała się na tym doświadczeniu wojennym. Ja wiem, że to jest trudne ze względu na specyfikę regionu, ale chciałabym przeczytać książkę, która byłaby trochę jak film Karmel Nadine Labaki, czyli film właśnie o Libanie, który był taki bardzo ciepły i uroczy, choć pokazywał też realne problemy. To jest coś, czego szukam, więc jeżeli możecie mi podsunąć tego typu lekturę, to jak najbardziej zachęcam. I oczywiście zachęcam, żebyście sięgnęli po te książki, o których mówiłam. Jeżeli macie coś do powiedzenia na ich temat, to zapraszam do dzielenia się wrażeniami w komentarzu. Dajcie też znać, co ciekawego przeczytaliście na bookiswiata w czerwcu. I jak zwykle zachęcam do obserwowania nas na Instagramie, na Facebooku, subskrybowania tego kanału i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!